Na antenie Kroniki pora na serwis sportowy. Piotr Mąkosa, witam serdecznie. Dzisiaj siatkówka, piłka nożna, lekka atletyka i kolarstwo. Na początek siatkówka. Pewne zwycięstwo siatkarzy Enei KKS-u Kozienice na inaugurację sezonu drugiej ligi.
Dziewiąty z rzędu sezon na parkietach drugiej ligi rozpoczęli siatkarze Enei KKS-u Kozienice. W sobotę 28 września podejmowali Lechię Tomaszów Mazowiecki, a konkretnie rezerwy pierwszoligowca, w których grają młodzi, utalentowani zawodnicy, w tym czterech mistrzów Polski juniorów z 23 roku. Kozienicki zespół przed sezonem przeszedł gruntowną przebudowę. Do kadry dołączyło pięciu nowych graczy. Dwóch z nich, środkowy Michał Ostrowski, wieloletni kapitan Czarnych Radom, oraz kubański przyjmujący Claudio Esteves, znalazło się w wyjściowej szóstce. Trenerzy Marek Grzelczak i Michał Kalita do gry delegowali także Wojciecha Raneckiego, Michała Trąbkę, Daniela Ostrowskiego i Adama Ostrowskiego. Na libero zagrał Robert Głogowski. Z Lechią KKS grał po raz piąty. Wszystkie poprzednie mecze kozieniczanie wygrali po 3-1. Tym razem było dużo szybciej. Wyrównane były tylko początki dwóch partii. W pierwszej od stanu po 5 gospodarze zaczęli sumiennie budować przewagę. Zagrywką punktowali Daniel Ostrowski i Claudio Esteves. Dobrze funkcjonował blok, a w ataku niezłą skuteczność miał Adam Ostrowski. W końcówce po dwóch jego asach KKS prowadził już 21-11. Ostatecznie czwartą piłkę setową skończył ze środka Michał Ostrowski. Gospodarze wygrali pierwszego seta do 17. Drugi był do złudzenia podobny. Goście nie zmusili miejscowych graczy do większego wysiłku. Łatwo oddawali punkty, psując zagrywki i popełniając mnóstwo błędów własnych, włącznie z ustawieniem. Kozieniczanie nadal punktowali blokiem i identycznie jak w poprzedniej partii, po asie serwisowym Esteveza prowadzili 15-8. Okazję, by zadebiutować w KKS-ie, dostali Łukasz Grzyb, Filip Rudzki i Bartosz Miklewicz. Na parkiecie pojawili się także Karol Bartnik i Janusz Rdułtowski. Gospodarze ani na moment nie stracili kontroli. Trener Grzelczak w całym meczu nawet raz nie był zmuszony poprosić o czas. Drugiego seta KKS również wygrał różnicą 8 punktów. Także w trzecim młody zespół z Tomaszowa Mazowieckiego nie zawiesił poprzeczki zbyt wysoko. Już po kilkunastu akcjach przewaga KKS-u była wyraźna, a później tylko rosła, sięgając maksymalnie 13 punktów.
Goście byli zagubieni i do końca meczu nie złapali już dobrego rytmu gry. Trzecią partię KKS wygrał do 14. W niespełna 5 kwadransów było po meczu. KKS Lechia 3-0. Po takim spotkaniu zdecydowanie za wcześnie, by wyciągać jakiekolwiek wnioski. Na co stać będzie nasz zespół w tym sezonie, pokażą dopiero kolejne mecze z bardziej wymagającymi rywalami. Chociażby dwa najbliższe, z Metrem Warszawa i Kartpolem Kobyłka. Spójrzmy na komplet wyników pierwszej kolejki. Wszystkie mecze wygrali gospodarze. 3 sety grano także w Grodzisku Mazowieckim, gdzie Sparta ograła Metro, oraz w Wyszkowie. Kamper pokonał MOS. Zdecydowanie bardziej zacięte były trzy pozostałe konfrontacje, grane na dystansie 5 setów. Za każdym razem tiebreak kończył się minimalną różnicą 2 punktów. Kartpol Kobyłka wygrał z Neckiem Augustów. W Międzyrzecu Podlaskim gospodarze pokonali Akademików z Olsztyna, zaś debiutujący w drugiej lidze SKK Belsk Duży wygrał z SMS-em Spała. Przyjemnie patrzy się na tabelę. Na pierwszym miejscu Enea KKS Kozienice. Najlepszy bilans małych punktów spośród trzech drużyn z kompletem oczek. Na drugim biegunie warszawskie Metro i MOS oraz rezerwy Lechii.
Teraz piłka nożna i piąta liga. Nieudana próba zrównania się z liderem. Podopieczni Marcina Pieniążka tracą punkty mimo zaliczki dwóch bramek przed drugą połową. Zapraszam na skrót.
W ósmej kolejce piątej ligi piłkarze Enei Energii Kozienice podejmowali LKS Promna. W sobotę 28 września na stadionie przy Sportowej grały drugi i piąty zespół tabeli. Już przed meczem gospodarze wiedzieli, że w przypadku wygranej zrównają się punktami z liderem z Ożarowa Mazowieckiego. W wyjściowym składzie jedna zmiana. Pauzującego za kartki Jana Bąka zastąpił Damian Bernat. Od pierwszej minuty zagrali ponownie Bartosz Ziółko, Adrian Nowosadko, Patryk Walasek, Adrian Karasek, Grzegorz Kalisiak, Artur Sułek, Jan Imiołek, Piotr Czerwiński, Kacper Gieleciński i Bartłomiej Nowak. O pierwszych kilkudziesięciu minutach można powiedzieć jedynie tyle, że się odbyły. Gra była bardzo szarpana i toczyła się głównie w środkowej strefie, a żadna z drużyn nie stworzyła sytuacji, która mogłaby otworzyć wynik. Zdecydowanie ciekawiej było od mniej więcej 25 minuty. Gospodarze zaczęli coraz wyraźniej przeważać. Najpierw bramki szukali po uderzeniach z dystansu. W ten sposób golkipera próbowali zaskoczyć Imiołek oraz Karasek z rzutu wolnego. Jednak wszystko co najlepsze miejscowi zostawili na końcówkę pierwszej połowy. Prowadzenie objęli w 38 minucie. Piłkę w pole karne zagrał Sułek, kapitalnie zgrał ją Czerwiński, a do siatki skierował Bernat.
Tuż przed przerwą po akcji Nowaka w polu karnym faulowany był Bernat. Sędzia Jan Chmielak bez chwili zawahania podyktował jedenastkę, którą na gola zamienił Bernat. To jego szóste trafienie w sezonie. Po pierwszej połowie Energia prowadziła z Promną 2-0, a to podobno niebezpieczny wynik, jak twierdzi były selekcjoner Czesław Michniewicz. Coś w tym musi być. Tak jak pierwsza połowa zakończyła się rzutem karnym, tak i na początku drugiej sędzia wskazał na ten sam punkt. W 50. minucie Kalisiak kopnął Przemysława Ostrowskiego i ponownie sprawiedliwość wymierzył sam poszkodowany. Kontaktowy gol kapitana przywrócił LKS-owi wiarę w korzystny wynik. Minęło niespełna 7 minut i już był remis. Zaczęło się od straty piłki na wysokości pola karnego gości. Kontratak rozpoczął Kacper Gągała. Obrońcami zakręcił Mateusz Michalski. Imiołek zdołał jeszcze wyblokować piłkę po uderzeniu Ostrowskiego, ale ta trafiła do Jakuba Grzeszaka. Dwubramkowe prowadzenie było już tylko wspomnieniem, ale czasu, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, zawodnicy trenera Marcina Pieniążka mieli jeszcze bardzo dużo. Szybko zabrali się do roboty, przyspieszyli grę i zaczęli stwarzać sytuację. Niestety zawodziła skuteczność. Doskonałą okazję, by 2 dni po swoich 21 urodzinach cieszyć się z gola, zmarnował Bartek Nowak. Szansę na trafienie miał Czerwiński, ale piłka przeszła obok słupka. Podobnie po kolejnej próbie Nowaka, tym razem z dystansu. Okazję po stałym fragmencie miał także Walasek, ale i środkowy obrońca nie pokonał Eryka Maska. Energia próbowała do końca, ale to LKS w doliczonym czasie miał akcję meczową. Skończyło się tylko na strachu w obozie gospodarzy. Ostatecznie mecz zakończył się remisem 2-2. Zespół trenera Pawła Wysockiego ponownie pokazał, że trudno go złamać i walczy do końca. Promna w ostatnich latach wyraźnie nie leży naszej drużynie. W maju przy Sportowej Energia prowadziła do przerwy 3-0 i zremisowała 3-3. Jesienią tamtego roku po pierwszej połowie było 2-1 dla Kozienic i skończyło się porażką 3-4. Ciekawie było również w pozostałych meczach ósmej kolejki. Sensacja w Ożarowie Mazowieckim. Zamykający tabelę Drogowiec Jedlińsk pierwsze punkty w sezonie zdobył na terenie lidera. Niepokonany od 5 kolejek jest Mazur. Drużyna z Karczewa rozbiła na wyjeździe Milan Milanówek 5-0. Na zwycięską ścieżkę wrócił Naprzód. W Zielonkach Parceli gospodarze pokonali rezerwy Znicza Pruszków 3-2. Gola na wagę 3 punktów strzelając w doliczonym czasie.
Czwarta z rzędu i siódma w sezonie porażka Prochu. Beniaminek z Pionek przegrał w stolicy z Escolą 0-2. Gospodarze triumfowali także w Siedlcach. Drugi zespół Pogoni wygrał z Podlasiem 2-0. W Raszynie i Radomiu górą byli przyjezdni. LKS Chlebnia wygrał 1-0, a Żyrardowianka pokonała rezerwy Radomiaka 2-1. Liderem pozostała Ożarowianka, 19 punktów. Po dwa oczka tracą trzy zespoły: Mazur, Energia i Naprzód. Bez zmian w strefie spadkowej. Cztery ostatnie pozycje od kilku kolejek zajmują Escola, Milan, Proch i Drogowiec.
Teraz zobaczmy, jak w siódmej kolejce klasy A wypadły zespoły ziemi kozienickiej.
W siódmej kolejce A-klasy druga drużyna Energii Kozienice przegrała u siebie z liderem Polonią Iłża 0-3. Identyczny wynik w Solcu. Tam Legion Głowaczów pokonał ostatnią w tabeli Wisłę. Szósta kolejna wygrana akcji Jastrzębia. Spadkowicz z okręgówki pokonał KS Jastrząb 4-0 i od pięciu kolejek nie stracił nawet bramki. Pierwszej porażki doznała Zwolenianka. Do niedawna lider tabeli przegrał na wyjeździe z Iskrą Gust 0-3. Skaryszewianka wygrała z rezerwami Gracji 4-1. Gryfia przegrała z Iłżanką 2-3. A KS Chomentów zremisował 1-1 z Krąpianką Rzeczniów. Samodzielnym liderem została Polonia Iłża 19 punktów. Tuż za nią Akcja Jastrzębia, oczko mniej i zaległe spotkanie do rozegrania. Energia z dorobkiem 9 punktów zajmuje dziewiąte miejsce. Legion Głowaczów jest 11, 6 punktów. Stawkę zamyka Wisła Solec.
Czas na królową sportu. Na stadionie w Kozienicach odbyły się zawody lekkiej atletyki dla dzieci i młodzieży oraz Kozienicka Mila imienia Henryka Zmitrowicza. Zapraszam na relację.
W sobotę 28 września na stadionie w Kozienicach zostały rozegrane siódme mistrzostwa naszego miasta w lekkiej atletyce. Połączone były z kolejną edycją Parafiady oraz piątym biegiem pokoleń Kozienicka Mila. Poświęcone pamięci Henryka Zmitrowicza, wieloletniego dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz wielkiego przyjaciela sportu. Otwarcia zawodów dokonali wicestarosta Joanna Czechyra, radny Rady Miejskiej Tomasz Trela, dyrektor Kaceris Marcin Zmitrowicz oraz proboszcz parafii Świętej Rodziny ksiądz dziekan Władysław Sarwa. Całe zawody, jak co roku, poprowadził trener Olimpu Janusz Misztal. Do rywalizacji stanęli uczniowie kilku szkół podstawowych z Kozienic i okolic oraz zespołu szkół i liceum ogólnokształcącego. W sumie we wszystkich konkurencjach wystartowało ponad 100 osób. W programie zawodów były biegi na 60, 100 i 600 metrów oraz skok w dal w pięciu kategoriach wiekowych.
Każdy uczeń mógł wziąć udział w jednej konkurencji biegowej i w skoku w dal. Poza promocją aktywności fizycznej, takie zawody dają uczestnikom możliwość sprawdzenia swoich sił w rywalizacji z rówieśnikami. I miejmy nadzieję, że dla niektórych będą początkiem przygody z lekką atletyką. Natomiast w piątej kozienickiej mili wystartować mógł każdy. W tym biegu na starcie zameldowała się grupa blisko 60 osób. Do pokonania mieli milę, czyli 1609 metrów. Jak się okazało, ponownie bezkonkurencyjni byli zawodnicy trenujący w Olimpie. Tak jak w dwóch poprzednich latach, pierwszy linię mety przekroczył Kacper Trela. Zaś wśród kobiet zwyciężyła Aleksandra Sot, która o sekundę poprawiła własny rekord kozienickiej mili. Obecnie to 6 minut i 8 sekund. Najstarszym uczestnikiem biegu na milę był 67-letni Ryszard Wolszczak, a najmłodszym 8-letni Wojtek Białczak. Po rozegraniu wszystkich konkurencji odbyła się dekoracja najlepszych zawodników i losowanie upominków wśród wszystkich uczestników zawodów. Otrzymali oni pamiątkowe medale i słodkie upominki. Były też puchary dla szkół. W klasyfikacji drużynowej zwyciężyła PSP w Janikowie przed Kozienicką trójką i czwórką. Natomiast wśród szkół średnich najbardziej usportowioną placówką okazało się Liceum Ogólnokształcące, które otrzymało także puchar za największą frekwencję. W parafiadzie pierwsze miejsce zajęła parafia Świętej Rodziny, przed parafią Świętego Krzyża i parafią w Janikowie. Organizatorem zawodów był Uczniowski Klub Sportowy Olimp Kozienice, a współorganizatorem Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Nagrody i upominki zostały ufundowane przez Gminę Kozienice, Starostwo Powiatowe, Kaceris, Radnego Rady Miejskiej i jednocześnie dyrektora Biblioteki Pedagogicznej w Radomiu Tomasza Trele, wicemarszałka województwa mazowieckiego Rafała Rajkowskiego, Parafię Świętej Rodziny, Olimp oraz Polski Związek Lekkiej Atletyki. Zawody były współfinansowane ze środków gminy i powiatu kozienickiego. Zostały zorganizowane w ramach ogólnopolskiej akcji Lekka Atletyka dla każdego. Lubicie biegać? Chcecie pomóc dzieciom, a przy okazji dobrze się bawić? Ponownie będzie ku temu doskonała okazja. Zapraszamy na piąty lokalny bieg charytatywny z BBL. W środę 9 października na Stadionie Miejskim w Kozienicach bieg sztafetowy, w którym każdy może wziąć udział. Start o godzinie 17:45. Prosimy o nieco wcześniejsze przybycie. Pięcioosobowe drużyny przez godzinę będą pokonywały okrążenia na kozienickim stadionie. Ilość przebiegniętych kilometrów zostanie przeliczona na złotówki, które Fundacja PKO Banku Polskiego przekaże na cel charytatywny. W tym roku jest to wsparcie psychologiczne i psychiatryczne dla dzieci i młodzieży.
Drużyny można zgłaszać do niedzieli 6 października pod numerem telefonu 506 072 456. Udział w biegu jest bezpłatny. Więcej informacji na temat akcji i biegu w Kozienicach zainteresowani znajdą na Facebooku na profilu Biegam, bo lubię Kozienice. Nie zastanawiajcie się, organizujcie drużyny i widzimy się na stadionie 9 października.
Na koniec zobaczmy podsumowanie kolarskiego święta, brewetowego zakończenia sezonu z Eneą.
To było rowerowe święto w Kozienicach. W sobotę 28 września w naszym mieście zorganizowano brewetowe zakończenie sezonu z Eneą. Miłośnicy kolarstwa z całej Polski zmierzyli się z dystansami 75, 150 i 200 km. Na trasy wyruszali wczesnym rankiem z terenu Ośrodka Rekreacji i Turystyki Kaceris. Brewet to długodystansowy rajd rowerowy, w czasie którego uczestnicy muszą przejechać z góry ustaloną trasę w określonym czasie, pokonując przy tym własne słabości. Impreza zadebiutowała w Kozienicach w zeszłym roku i wtedy wzięło w niej udział 130 osób. W drugiej edycji pojechało już 230 cyklistów, w tym wielu reprezentantów naszej gminy jeżdżących na rowerze, czy to zawodowo, czy czysto rekreacyjnie. Pomysłodawcą tego wydarzenia w naszym mieście jest Tomasz Baranowski. Podsumowanie rajdu, a także całego sezonu miało miejsce na terenie ośrodka nad Jeziorem Kozienickim. Tu każdy przekraczający linię mety otrzymywał pamiątkowy medal. W brewetowym zakończeniu sezonu nie chodziło bowiem o rywalizację, nie ma przyznawanych miejsc, tylko o zachęcenie do aktywności sportowej. Głównym sponsorem brewetowego zakończenia sezonu z Eneą była Enea Wytwarzanie.
Na dzisiaj to wszystko, co miałem Państwu do przekazania. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.